Co dla ciebie?
Telefonik pod zastaw. Jakby dało radę 250.
Nie będzie dało rady.
Albo chociaż 200.
Nie wiem, czy 150 przekroczy ten model.
No akurat dwie stówki potrzebuję. Na szybko. To jeszcze ładowareczka do niego jest.
Mhm. Bliżej 100 jak 200. 150 mogę ci zaproponować.
Może już 150.
No, więcej będzie ciężko, przyjacielu. Sprawne, dzwoniące.
Sprawny, sprawny.
Co tak z rana w potrzebie?
Długi.
<laughs> Długi.
Do oddania. Się narobiło, trawy zwalniają.
No wiesz, jak się pożyczę, trzeba oddać, no naturalne.
No, to zapominam.
Zapominasz?
No, ja mam zanik pamięci. Ja nie pamiętam, co ja wczoraj robiłem.
Tak na serio?
No, jak mam.
Tak? Nie zapomnij, że telefon zostawiłeś?
Nie no, gdzie? Będę pamiętał o telefonie. Będę musiał go odebrać.
<laughs> Zapominasz tylko o tym, o czym chciałbyś zapomnieć.
<laughs> Dokładnie. Dobry.
Jak się zaświeci, to śmiało. Dobra. Twoja umowa 150 zł.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie. Na razie trzymaj się.
Miłego, na razie.
Dzień dobry, coś potrzeba?
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja ogólnie oglądam kanał.
Super.
Witam, mogę uścisnąć dłoń? Ogólnie tak. No rzeczywiście, jest mniejsze. Gry jakieś.
Na co? Na...
Na PS4. Albo coś, jak mógłbym coś zamienić.
Ale kupić czy sprzedać?
Znaczy to tak, sprzedać i w razie na coś zamienić. Takie coś na przykład i za coś na przykład. Tam jest opakowanie trochę urwane.
To jest ta pierwsza?
Ta druga chyba, Horizon. Pierwsza była
A ona była tam zero down, coś tak.
Zero Down, tak, ta pierwsza, tak, ta pierwsza.
Coś.
Dobry? Cześć.
Dobra.
Cześć.
A to po polsku będzie?
Tak, po polsku jest, po polsku. Mhm.
Czemu ten głośnik ma
4 dyszki taka gierka.
W porządku. I na coś na zamianę.
No co, pokazać? Co tam mam?
No pewnie, jak się coś dało, to
Spiderman? No.
Spidermana mam. Oj.
Nie mam za dużo pozycji, dosłownie kilka, nie?
Też mam.
To ten dodatki też fajny.
<laughs> To ma. Wszystko przegrane.
To mam. <laughs> Wszystko przegrane.
Dowód osobisty będę potrzebować do sprzedaży.
Jasne. Nagrywają się. Oglądamy w Małopolsce, oglądamy.
W Małopolsce.
Tak.
Ja dalej czekam na filmik ze sobą.
Panie Soul. Nie wiem kiedy.
Albo jakaś na shorta, żeby ludzie ocenili.
Może teraz mi się uda. Dzisiaj miałem montować, nie mam czasu. Za dużo pracy, chłopie. Jeszcze.
Ja właśnie będę otwierał kanał. Przekonałeś.
Tak?
Tak.
Zdecydujesz się? No i super. Chłopie, internet szeroki, miejsce dla każdego, nie? To z Małopolski skąd?
Na okolicy Nowego Sącza, Brzesko. Przejazdem jesteśmy w zoo z dziećmi, z żoną. Byliśmy w zoo i skoczymy tak.
A, we Wrocławiu. No, to po drodze. To tak, to tak, to tak. Głośnik dla ciebie.
Mhm.
Ogarnij sobie.
Uchwyt samochodowy.
Mhm.
A to masz ode mnie gratis, bo nie mogę tego znaleźć w systemie.
<laughs> W porządku.
To masz ten budzik gratis, nie?
Super. No super, dziękuję.
Więc łącznie za wszystko będzie 100 zł i płacimy kartą.
Jasne.
Elegancko. Równa stówka. Kogoś pozdrowić chciałbyś?
No w sumie tak, jak się dało to.
To jak chcesz pozdrowić, to mów głośniej i do tej kamery.
No to pozdrawiam co? Żonę, dzieci i całą Iwkową. Siema. <laughs> Dziękuję panie Bartku.
Poszło. Paragon i szerokości do domu.
Dziękuję panu bardzo. Dziękuję.
Na razie.
Do widzenia, miłego dnia, miłej pracy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobry, jak ten starci te Lego by były.
To nie jest Lego.
Znaczy no te... Nie wiem jak to czytać. Tam telefon wpisałem na necie, to znalazło.
Nie chcesz podpisać zgody
W sensie?
Na nagrywanie.
na występowanie?
Oczywiście, że chcę podpisać.
To bardzo mi ułatwi pracę, bo nie będę musiał cię wymazywać.
Który to dzisiaj?
30.
30.
Ciężkie zadanie mi dałeś. 2023 oczywiście.
2,23. Piąty.
<laughs> Żartuję.
To tak. Za mikrofon nie zaproponuję nic.
No. Okej. Mikrofon jednak zostaje.
A wy chcecie zostawić czy sprzedać?
Sprzedać.
To jest 50 zł.
No.
A takie słuchawki... Co to w ogóle jest?
No baseł coś tam.
No bo dla mnie to jest firma, firma, nie?
Jakieś słuchawki sprzed 3 lat.
A działające w ogóle?
A, działają.
<laughs> Dam dychę.
Brzmi sensownie, jak na to, że leżę w szafie od 3 lat.
Nie? To dam dychę. To będziecie mieli 60 zł łącznie za cały zestaw. Dobra ludzie, szybkie ogłoszenia parafialne, bo nie ma czasu. Lombard Trzebnica szuka nowego pracownika, a ja szukam nowego współpracownika. Jeśli jesteś dyspozycyjny, otwarty na nowe doświadczenia, nie boisz się kontaktu z klientem, lubisz bezpośrednią obsługę, jeśli jesteś kreatywny w swym działaniu, umiesz wdrażać nowe pomysły, aby zwiększyć efektywność sprzedaży, jeśli umiesz pracować zespołowo, to być może szukamy właśnie Ciebie. Swoje CV wraz ze zdjęciem oraz listem motywacyjnym prześlij do nas za pośrednictwem portalu OLX, na którym na pewno znajdziesz ogłoszenie, bądź przynieś do mnie tutaj bezpośrednio do okienka w każdy wtorek, piątek bądź sobotę. Aha, płeć piękna, mile widziana. A teraz oglądajcie dalej. Nie ma czasu. Co tam, panie Rafale?
Wodzu, potrzebuję 5 dych pożyczyć.
Nie pożyczę ci tak o.
Ale nie, zaraz ci zwracam. Moment. Tylko muszę zrobić zdjęcia. A mógłbyś zrobić zdjęcia do dowodu? Nie.
Wiesz...
Muszę zrobić, żeby dać do... Bo koleżanka moja wyszła ze szpitala. Krzysiu, tak?
Co, Krzysiu?
Jak to masz na imię?
Bartosz.
Jak?
Bartosz.
Panie Bartku, oddaję od razu, kurde, tylko weźmiemy ten. Idziemy tutaj, ona już tam stoi, ona jest w tym blaku. Mówię ci, oddajemy ci całą sumę. Momentalnie, nawet z nawiązką.
Mówisz.
Tak jest. Tylko musi, kurde, gościu zrobić tutaj na Milickiej, przyjacielu, panie Bartuś,
No. A po co ci, po cholerę ci zdjęcia? Do czego?
bo kurwa dowód ją zrobili 23, skopali ją, kurwa, wiesz, a z banku potrzebuje wyciągnąć pieniądze. I p***a jest. Wiesz, o co biega, Bartek?
Twoje, nie, średnio. Twoją koleżankę skopali i wychodzi ze szpitala.
66 lat. Teraz ją odebrałem. Nawet możesz ją zobaczyć, no.
Ja wiem, która, ta, którą się opiekowałeś.
Ta okuli, no. I ona musi zrobić dowód, bo jej buchnęli białko.
Okej, okej.
I ona teraz jak zrobi zdjęcia, to musi przedstawić to, wyobraź sobie, wodzu, kurde, w tym. Wyobraź sobie, musi to przedstawić tak w Urzędzie Miasta i Gminy, żeby je wystawili, że ona się stara o dowód i wtedy może iść do banku spółdzielczego po pieniądze. A ona ma flotę.
<laughs>
Szokuję. To jest co?
Kurwa, nie ściemniam cię, no mnie to chuj strzela, no.
No wiesz co, nie wiem, albo mój mózg dzisiaj nie pracuje, albo ja nie wiem, o czym rozmawiamy.
Przecież to jest czarno na białym, tak?
No.
Wyszła, dzisiaj ją odebrałem o 11 ze szpitala.
Tak.
Dali jej dowód.
W szpitalu.
Nie wiem gdzie, na ulicy Nadleśnickiej.
Okej.
Nie wiem, bo ona sama nie pamięta. Ona ma błędnik zjebać, wiesz. Kobieta potrzebuje zrobić zdjęcia, żeby oddać zdjęcia i starać się o dowód, żeby mieć...
Wy chcecie wyrobić zdjęcia, żeby...
Ona chce, bo ja mam iść też do Puchy, a ona mi pomoże, bo my pieniądze mamy razem, tak?
Okej.
No.
Na dowód tymczasowy chcecie iść zrobić. Znaczy ten...
Nie, stały.
Nowy wyrobić.
No.
Nowy wyrobić i kwit potrzebujecie.
A ten pan chce 50 zł za 5 zdjęć.
No. No bo, no tak, no tak, bo to kosztuje. Gdzie aż 50 zł?
50 zł na Milickiej, przyjacielu.
Tam na Milickiej.
No.
To tutaj.
No.
A tu
No tu za winklem.
a tu koło ten,
No, ja nie potrzebuję na alkohol, bo alkohol mam, także wiesz.
koło
Tylko chodzi o to, bo tak, jeszcze powiem ci tak, przewinę ci Bartek.
no.
Wiesz, ile mi dali do siatki? 4 dni. Zgadnij za jaką sumę. Za 100 zł. Ale to już gówno, ja sobie poradzę, wiesz. No. Pożyczysz mi. A Mariola powiedziała, że ci odda spokojnie. No zaraz ją zobaczysz z tym blakiem na ręku.
Dobra, nie, ja się, okej.
No.
No, panie Rafale, nie damy rady, nie? No trzeba coś u mnie zastawić albo sprzedaż. Tak, to nie, nie, trzeba z czymś przyjść. No, nie ma sprawy.
Dobrze, to ja przyjdę. W takim razie bardzo panu dziękuję. Do widzenia, szacunek.
Do widzenia, panie Rafale.
Jeszcze raz ja.
No co tam, pani Marto?
Nie wiem, przed chwilą znalazłam.
Aż sobie wstanę.
Tylko chyba nie ma kabla tego zasilacza tutaj. Jest kartridż, jest całe pudełko, praktycznie jak nowe.
Ciekawe, czy działające.
No właśnie nie wiem, bo nie mam.
To jest chińska podróbka Pegasusa. Oczywiście to jest współczesne, ale fajny gadżecik.
Nie wiem, tu może pan jakiś tam by
Nie mam tych kabli. Nie zobaczę.
A jakie to są kable?
To są cincze chyba to się nazywa, nie? Już nie pamiętam.
Ja chyba w domu mam takie coś. Nie ma, nie ma, właśnie patrzyłem.
Nie mam przejściówki, niestety. Dobra, sprawdzę, może mam jednak. Zobaczymy, czy sprawne. Gdzieś kiedyś miałem chyba. Bo wyrzucałem ostatnio całą reklamówkę w ogóle takich kabli. I ciągle teraz twierdzę, że kabli nie powinno się w ogóle nigdy żadnych wyrzucać. Bo jak przez 3 lata mi się żadne nie przydały, to jak już ich nie mam, to co chwilę pojawia mi się jakiś fant, że te kable potrzebuję ja.
To wtedy są przydatne. Jednak.
To jest jakieś w ogóle po złości szokujące.
A może tu ten guziczek trzeba? Nie, nie.
Nie ma innego.
Jest ten duży jeden. Nie przyciskało się, że ten duży się przyciskało, żeby się świeciło?
Aha, bo to jest do wyrzucania. Nie pali się dioda. Bo tu dioda jest, nie?
Aha. No.
Rzeczywiście to jest on-off power.
Czyli chyba nie działa. Szkoda.
Może być, że nie działa.
To mój. To trzeba wcisnąć.
Ja wiem. Oczywiście, że wiem. Dlatego chciałem mieć tą przyjemność, żeby sobie wcisnąć. Szokujące. Kiedyś w to się grało.
No. Całymi dniami.
A, jak coś nie działało, to
Tak.
<laughs> i gramy.
Albo szczoteczką.
Nie, musiało się podmuchać. Bez dmuchania się nie grało. No, to były czasy. Teraz nie ma czasów. Ale nie ma zasilania. Nie, nie świeci się dioda. Dlatego ktoś wyrzucił. Może coś się tam zrąbało.
Uje.
Ale niech dla pewności pani te cincze kiedyś przyniesie. To niech poczeka. To pani z tymi cinczami przyjdzie, podłączymy i zobaczymy.
A tu...
Ma pani takie.
No gdzieś tam w domu mam na pewno.
Bo może tylko dioda nie działa. Różnie bywa, nie?
No.
No ja to tu u pana zostawię.
Nie ma sprawy, ja sobie to tutaj pochowam, rzucę tam z tyłu, niech leży i czeka na nas.
No.
A jak pani będzie gdzieś tu przy okazji, to zobaczymy, ale tak.
No też właśnie tak, nie tego, ale mówię, no praktycznie mówię, funkiewnówka jeszcze z kartonem.
Ładne, nie? Tylko że to jest taka typowa chińszczyzna za parę złotych, nie? Do działania. Jezu, tak się grało.
No, się rypało i tylko w ten telewizor. Też to pamiętam.
I widzi pani, teraz są te pady od PlayStation i tak dalej.
No.
Ludzie kłócą się, że to nieergonomiczne, że ręce bolą, że niewygodne, nie? A kiedyś się dostało kawałek plastiku w rękę prostokątnego i się łupało, nikt nie narzekał, że niewygodne.
Tak. Tak. Grało się Mario i te inne.
Tak, tak, tak. Stare dzieje.
No.
Stare dzieje.
Dobra, to
Ale zestaw ładny.
ja to zostawię.
AliExpress. No nie ma sprawy, poczekamy na cincze.
Dobra.
Uwaga, bo kradną.
Ale żeś to, panie, wymyślił.
Kurde mać!
<laughs> Czołem.
Szok.
Ale żeś to wymyślił pięknie.
Co źle?
Elegancko.
No chłopie.
Lepsze takie niż taki gwizdak, wiesz.
Nie wiesz, czasami coś robię tam z tyłu na zapleczu.
No.
A to mi wchodzą, wiesz, cichutko. Ninja bawią się, nie?
Po cichu.
I boją się potem odezwać. Ja nie wiem, że ktoś tu stoi i coś tam robię.
No, pewnie tak.
Więc mówię, zamontuję sobie ładny taki dzwoneczek.
Elegancki.
No ładny.
Piękny, przepiękny, panie, przepiękny.
Piękny, markowy, zielony, hotelowy.
No jak? Zgodnie z tymi. Z barwami systemu.
Czekaj.
Waszego firmowymi, dokładnie.
Firmowymi. Firmowymi. Czekaj, niech ja się odpalę, bo byłem po małego.
No, pewnie. Uff, gorąco się robi, fajnie, nie?
Ale jutro zimno.
To tylko jutro.
Dobra, panie bracie, co pan potrzebujesz?
Telefon. Tam tego Infinixa, co mam.
Odebrać.
Odebrać, no.
Konsolę odpuściłeś.
Nie, przyjdę po nią. Jak? Przełożona była na ten miesiąc.
Przedłużałeś?
No, musiałem. Musiałem.
W systemie wszystko przedłużone, panie kolego. <laughs> Ja do ciebie wtedy dzwoniłem w piątek i byłem w sobotę.
Rzeczywiście.
No, byłem w sobotkę.
Ja myślałem, że sobie odpuściłeś.
No co ty?
Słuchawki kupiłem.
Tak? <laughs> No.
<laughs> Odżałowałem sobie te pieniądze, wiesz?
Ile zapłaciłeś?
560?
Dobra cena. Dobra cena. No, nówki?
Chyba tak. Nówki sztuki.
No to bardzo dobra cena. Ja za używki wtedy dałem prawie 700. No.
Wiesz co, nie chciałbym cię skłamać, zaraz zobaczę, wiesz?
No, pewnie. No spokojnie.
Ale Boże, jakie fajne, nie?
Wiem.
I grałem ciągle na kablu, miałem kabel podpięty pod pada i teraz odkładam pada dalej i zachowuję się tak, jak miałbym kabel, nie?
No. Z nawyku. No. O. A one fajne są.
Jak koń na uwięzi.
Sobie łączysz z telefonem od razu. No, fajne są.
Mega po prostu. Tak, nie żałuję tych pieniędzy, tylko nie mogłem się zebrać, żeby je kupić.
Kupić. <laughs> Mogłeś zamówić do domu. <laughs>
589 zł.
No to ładna cena.
PS5 Pulse Elite.
No, plus elitki to były tak. Bardzo dobra cena. Bardzo dobra. Idealny zakup.
Co odbieramy?
Telefon.
Infinix Note 30 Pro.
No, dokładnie. Na odbiór.
522 zł.
600.
Mhm.
No.
Podpis proszę.
No.
A one w pudełku były czy bez?
Bez. On bez był. No, dobra. Przeszło?
Bardzo proszę. Poszło.
Dobra, do zobaczyska.
Dzięki wielkie. Na razie.
Hej.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja wiem, znalazłam takie stare kasety magnetofonowe. Nie wiem, czy to tu się naciska. W drugą stronę, o.
No, właśnie patrzyłem w którą.
Nie wiem, czy tam coś. A to kto? Słucham cię, mamo. No, prawie. A dzwonił do mnie ten pan od tej elektroniki.
No, bo dzisiaj był u mnie.
No. Jestem ugadana z nim na drugi piątek.
No.
Także teraz muszę w jak najszybszym czasie jak najwięcej tej elektroniki nazbierać.
No, ale już coś tam pani miała niby, nie?
No trochę mam. Ale chcę dozbierać, bo tak mniej więcej mi cenowo powiedział.
I co, będzie opłacało się to mu sprzedać?
To znaczy powiem tak, za takie telefony dotykowe za kilogram płaci, z tego co pamiętam, 10 zł.
No.
No.
Z baterią czy bez?
Ja bez baterii będę. I baterię będę, bo tego. On mówił o za tablety to nie pamiętam, też coś tam mówił, za laptopy też nie pamiętam cenowo. I za te takie telefony z guziczkami, co są, też ich parę mam. No to za takie właśnie z guziczkami po 20 zł za kilogram.
Tak, bo one więcej złota w sobie mają.
No. Nie wiem, tak było, wzięłam, zajrzałam.
Dam pani za to dwie dychy.
Spoko.
20 zł za taki zestaw kaset.
Spoko.
Za bardzo mi się podoba. <laughs>
Spoko. Nie ma problemu. A jeszcze tam widziałam, Michael Jackson był też.
Tak, ale wie pani co, ja się kiedyś próbowałem w te kasety w ogóle bawić, nie? Tam jeszcze dla mojej skupowałem, no to ja płaciłem po 3 zł za kasetę tu na bazarku, nie?
Nie ma problemu. Dwie dychy jest zarobiście.
Także 20 zł myślę, że to jest uczciwa cena.
Spoko. Pewnie.
Ja teraz sobie przypomniałem, jak pani tak powiedziała, że komputer na kilogramy skupuję, że jednego laptopa wrzuciłem ostatnio.
Trudno.
Tak.
A może w domu ma pan jakieś takie stare, niepotrzebne telefony?
20 zł. Gdzieś w piwnicy mam. Gdzieś w piwnicy mam, ale gdzie?
Jakby pan miał chwilę i popatrzył pan, bo ja będę po znajomkach, tak żeby do piątku jak największą ilość tego nazbierać, żeby parę groszy zyskać.
No. Nawet chyba coś tutaj będę mieć. Zaraz zobaczymy.
A bo to mikrofonik jest.
Co jest?
To jest mikrofonik.
Tak. Kupiłem sobie mikrofony.
Właśnie widzę, taki fajny.
Teraz można teraz mam nadzieję, że będzie lepszy dźwięk. To mam jeden taki.
Spoko.
I gdzieś miałem jeszcze, wiem, że miałem... Aha, już wiem, gdzie mam. Wiedziałem, że gdzieś mam.
No i spoko.
Z klawiszami.
No i to nie jest...
A w domu mam jeszcze. Gdzieś to pani, jak nie zapomnę, to może na wtorek bym przyniósł.
Dobra, spoko. Bo będę tak...
Najlepiej jakby mi pani w poniedziałek SMS-a wysłała i się przypomniała, bo
Nie ma sprawy, przypomnę się. Nie ma sprawy, przypomnę się.
Bo na 99% zapomnę.
Wiem, tyle na głowie. Zapomnę.
To niech się pani SMS-kiem przypomni.
Nie ma problemu.
Ja poszukam, na pewno mam.
Bo tak, najpierw do mnie zadzwonił. Ale się... Nie tak, później napisał mi SMS-a.
Pokazałem mu SMS-a napisać.
Tak, napisał mi SMS-a, ale na początku się nie skapłam.
Mhm.
Bo pisze o pan od elektroniki. Dopiero później zakontaktowałam, o co chodzi.
O, myśmy się tak
No tak, ale ja dopiero później zakontaktowałam, o co chodzi.
umawiali.
Zadzwoniłam do niego, ale nie odebrał, widocznie był, ale za chwilę oddzwonił i się to, mówił, że był w Trzebnicy, no ale już pojechał. No i żeby mu też w czwartek się przypomniała, no to piątek by przyjechał, no nie, byłby w piątek i przyjechał.
Mhm.
No a dla mnie to jeszcze może lepiej, bo
Bo się coś dozbiera.
tak. A jeszcze po znajomkach podzwonię, popytam, może coś tam się...
Teraz mi tego laptopa trochę szkoda, nie?
A! Ja mam raz, dwa, trzy, chyba cztery laptopy. No ale z tego co orientuję się, no to laptopy są najtańsze, no nie?
Grosik do grosika.
No ale no dokładnie.
Grosik do grosika to by się coś zawsze nazbierało.
Dokładnie. Dokładnie.
Ja jeszcze zobaczę. Myślę, że tam, ja wiem, z 5-6 sztuk na pewno będę miał.
To bardzo się cieszę. O. Nic. Lecę, dziękuję, miłego dnia, jakby co to jutro będę.
Dobra.
Dobra, telefon ten, co wczoraj zostawiłem. I tamten zegarek, co jest na mnie.
Okej, zegarek i telefon. No już liczę.
Jakiś upust?
Nie, akurat tutaj nie mam.
Wiem, żartuję.
Tutaj nie mam pola do popisu niestety. 292,11.
Nie masz starych słuchawek, nawet ci zapłacę. Na jacka wkładanych, bo to nie mi. Wiesz, o co mi chodzi? No.
Ale do usznych czy nausznych?
Dousznych. Albo nausznych.
X cover.
Tak.
Podpisz się proszę.
No i teraz nie będziesz miał takich wkładanych, bo to mi chodzi do tego, bo...
To jest... Ja wiem, co to jest jack.
No wiem, ja nie twierdzę, że nie wiesz, bo to nie małe.
<laughs> Pokazujesz mi. Samsung Galaxy Watch 4. W pudełku czy bez pudełka? Czek.
Bez z ładowarką.
Bez, nie. A, to też u młodego. Dobra. I tutaj drugi podpis.
Bo tamtego mam do czwartego, tak?
Już ci mówię, już ci sprawdzam.
Czwartego przyjdę po niego.
Bo masz Samsunga do A53 do 5 kwietnia.
A53. O, ty będziesz?
A już ci powiem. A co, boisz się młodego?
Nie, no z tobą się lepiej interesy dobija.
Oj, cholera, czekaj, bo mi się klawiatura włączyła. Już ci mówię. To będzie sobota.
No.
5 kwiecień.
No to jest cały dzień w sobotę.
Ja jestem cały dzień.
No to dobra.
Słuchawki, nie? Czekaj, zaraz zobaczymy, co ja mam do ciebie.
No właśnie, kolego, co sprezentował?
Czy ja coś bym... Co?
Coś byś mi sprezentował, a nie.
Sprezentował?
No a co?
No mi ktoś prezenty robi?
No ja.
Siema. Nie, nie grypsuję, nie.
Ja też nie grypsuję.
No i bardzo dobrze, złodziej to złodziej, nie?
Nie, nie jestem złodziejem, tylko najeść.
Nie, to złodziej.
Takie?
No, mogą być. Chyba, że masz jakieś inne.
Nie no, innych mieć nie będę.
Dobra, no. Czyli to w gratisie od ciebie.
Tak. Mogę dać ci to w gratisie.
Ach, dziękuję, mój dobry kolego.
Bardzo proszę.
Ach, dziękuję, miłej pracy.
Dziękuję.
Dzięki, na razie.
Na razie, pa.
O Boże.